Siemano kolano widzowie, w kolejnym odcinku ze Stumble Guys. Ale widzicie, ja dostałem bana za to, że zrobiłem tiki, co nie? To mi się nie podoba, że tak mi zrobili, ale jak mam wyjść w ogóle? No, nie wiem, ale tutaj nie wiem, o co chodzi tutaj, co, ale o, to to jest. To jest Xavier 104. Kto to jest ten Xavier 104? No mam trochę znajomych, tutaj ogarnąłem wszystko. Tutaj. Jejku, co za głupie kilka kimś, no. Jak twórcy gry tak mogli tak zrobić, to nie wiem, dobra. Dobra, weźmiemy gierkę standardową, czy ten odbiera. To nie wiem, czy odbiera, czy co, ale no, nie wiem, czy to O ja! O ja, dobra, pyk. I będę sam? I będę sam na standardową? No nie gadajcie. Jakbym tak mocniej zrobił, ale zagram ostatni raz, bo niestety ten zaraz wychodzę, ale to nie wiem. Ale muszę ogarnąć wszystko, żeby mnie ten odbanęli, żeby wszystko robię, dobra. Jak chcę wygrać koronkę blisko. Blisko. To nie widzę komuś. Dobra. O nie, czy ktoś jest pros? Dobra, ale mam nie robić zakazanych trików na serio? Dobra, nie, nie. GG, dlaczego ja mam żaden motyk? Dlaczego ja mam dziwne kroki? Nie, no. Dlaczego mam, no? Pyk. No nie wiem, dlaczego mam, a tutaj nie, nie zrobię tego, bo dostanę znowu bana. I będzie wszystko nie okej, dobra, pyk. Albo sobie... O kurde. O kurde, chodźcie, chodźcie, dobra, pyk, pyk, dobra. Ojejku, jakbym się nie uratował, ale patrzcie na to. Gdzie ja stoję? Ale nie, ale jak sobie takie tiki, to dostanę bana. Ale nie. Biłem! O nie, chyba dostanę bana zaraz. Znowu, dobra. A pokazać wam tik? Patrz, patrz, patrz. Aha, ale beka. Dobra. Nie wiem. Co jest? Nie. Gdzie on jest? Gdzie on idzie w ogóle? Gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Jezus. Dobra. Dlaczego ja mam taki taniec, kurde no? Dlaczego wszystko mi zabrali?
Ale... O! O nie! Ja znam tutaj wszystkie triki, ale nie mogę przetestować, no! Ani nic, o kurde, zatrzymałem się. Ani zero. Nie no, nie mogę triki robić, co ja wyprawiam? Jak dostanę dużo pingu, to się popłaczę. No nie, no. Mam nie zrobić trików? Dobra. Nie zrobiłem! Chciałem to na barierkę. Ała! Nie, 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 bo nie płacz, nie płacz, nie, nie to, nie ta emotka, tu, ta. Nie, ja nie chcę płakać. No jak mam zrobić, żeby nie robił triki, widzowie? Widzieliście to? Przelegowało mnie. Przelegowało mnie. O kurde sobie. A widzicie? O, ale zrobiłem. Dobrze, dobra. O, idźcie na metę, idźcie na metę, bo zaraz zestracie w końcu. Chyba jutro będzie Live Stumble Guys. Live Stumble Guys. Dobra. Nie wiem, czy będzie jutro Live Stumble Guys, bo nie chcę chyba nagrywać. Tak, czy ktoś nagrywał? No. To, co jest? Co jest ze mną nie tak? No. O! Co? Ale go wybiło mocno. No nie wiem, co to chodzi, ale muszę i to dawać tu znajomy. Bo mam bardzo mało, no bo zabrałem mi wszystkie znajome. Nie, no, no nie. No. Myślę, że spadnie, jak spadł, to byłoby śmieszne. No. Dobra. Niestety mam jakąś dziwną animację. Jak będzie najgorsza mapa, to się posikam. Proszę, proszę. Tutaj znam wszystkie triki, no kurde! Jeju. No oni są jakieś głupi kitka, głupia kitka gdzieś jest, ale nie ma mowy, nie ma mowy, jak chcę to przejść. O ty! O ty, dobra, nie idę tu, bo twórcy gry nie każą mi triki robić, co będzie trudne, no. To będzie trudne do zrobienia. Proszę, żeby nie przeszedł. Jak przejdę, to... Jak nie przejdę, to umieram. <laughs> No na serio git. Moje serce boli! Tutaj. Pyk, pyk. Dobra, nie przeskoczę. A ta? Nie, nie. A, doskoczę. Dobra, bez sensu i pół. Ale leciałem okno. Dobra, patrz, patrz.
O! To żeby... Dobra, nie! Żeby nikt nie jedzie, wygram to, ale nie mogę tiki robić. Aha. Dobra, przeszedłem, ale ja cię kręcę, jakbym to nie przeszedł. Czekaj, jakbym to nie przeszedł, to byłoby źle. Ale wygrałem. Wygrałem. Nie, to było trudne. To było mocno trudne. Jejku, to. O nie, nie no, znowu standardowe G. Dobra, trzymajcie się, widzowie. Jutro chyba będzie live czy co, ale no. To nara.